Cześć Wam! Witajcie, moi kochani. Chciałabym dzisiaj rozpocząć y, taką dyskusję z Wami, jaką drogą pójść. Wiecie, że mnie bardzo zależy na wzmocnieniu układu immunologicznego, na wzmocnieniu mojej odporności. I teraz powiedzcie mi, jakie jest Wasze zdanie? Co mi doradzacie? Którą drogą mam pójść? Czy zasugerować się odmładzaniem na surowo, czy zasugerować się detoks klucz do zdrowia? Ja y, oglądałam y, taki ten, ten właśnie odmładzanie na surowo y, i powiem Wam, że no jedne rzeczy mi odpowiadały, drugie nie, jak to, jak to różnie bywa, ale w momencie, kiedy zobaczyłam na detoks klucz do zdrowia y, bardzo dużą y, właśnie taką krytykę i potem jeszcze też dużo krytyki z różnych innych kanałów, nawet nie tylko krytyki, ale takie, wiecie, udowodnienie, udowodnienie, że jest tam dużo właśnie fałszu, dużo jest y, y, złych informacji, nieprawdziwych informacji, niekompetentnych informacji i ja niektóre też zauważyłam, ale zastanawiałam się, jak, jak to jest, czy jednak pójść drogą tą właśnie odmładzanie na surowo, chociaż nie wszystko mi tam odpowiada. Powiem Wam, że tutaj w detoks klucz do zdrowia zostało jakby zdemaskowana, została, została ta osoba z, ze swoimi właśnie niekompetencjami i, i w sposób czasami bardzo, bardzo kompetentny i medyczny zostały niektóre rzeczy jakby udowodnione, że, że nie są, są właśnie nieprawdziwe, że są kłamliwe, że są niebezpieczne nawet. Był tam w detoks klucz do zdrowia kobieta otrzymuje listy i przytacza je i, i maile od osób, które się rozchorowały. I więc ja się, słuchajcie, wystraszyłam. No nie wiem, wystraszyłam się, czy no niektóre, niektóre y, filmy były dla mnie też od razu takie kontrowersyjne, a niektóre nawet nie do przyjęcia, niektóre w ogóle wręcz no takie nawet y, niewarte uwagi, śmieszne. Ale, bo ja, wiecie, nie lubię y, takich oszołomów, którzy, y, z, którzy z jakichś innych pobudek, nie właśnie takich, żeby pomóc komuś, żeby doradzić, żeby, tylko z pobudek finansowych, żeby po prostu zarobić pieniądze, wiecie, namawiają i jak taka sekta stosują takie metody, bo tam dużo takich metod było, ja to zauważyłam, to takie, wiecie, sposób mówienia, ta piątka i tam inne rzeczy, które no mnie na przykład to nie rusza, bo ja to jestem na to odporna, ale ja zauważyłam, że czytałam wypowiedzi różnych ludzi, jak ci ludzie się dają na to, na to nabierać. I potem znalazłam właśnie ten kanał Detoks Klucz do Zdrowia, gdzie bardzo sympatyczna kobietka, i, która ma podłoże, wykształcenie medyczne, ma dużo informacji. Informacje podaje właśnie sprawdzone, co, co mnie się bardzo, bardzo podoba. I to wszystko ma, że tak powiem, ręce i nogi. I y, też wypowiadały się osoby, które poszły jednak tą drogą y, y, z, odmładzanie na surowo i zrobiły sobie wielką krzywdę. Słuchajcie, ja y, słyszałam, jak dziewczyna, y, bo to jest, czyli jedzenie na surowo. Powiem wam, że na przykład ja nie mogę jeść samej surowizny. Ja, ja, ja uwielbiam rzeczy gotowane. Ja się na przykład dobrze czuję po rzeczach gotowanych. I y, ja się nie dziwię, że osoby niektóre, przecież nie może, nie, nie można y, y, nakłaniać i, i, i wskazywać i, i, i y, nakłaniać ludzi, którzy mają różne schorzenia, do jedzenia na surowo. Jest dużo osób, które mają jakieś choroby towarzyszące, jakieś problemy z wątrobą i oni nie mogą y, jeść surowych rzeczy. Na przykład coś takiego powiem wam. Y, Ja miałam taką koleżankę, która mówi, słuchaj, powiedz mi, co ty robisz, utrzymujesz figurkę i tak dalej. No, no i mówi, że ona już zaczęła jeść ten chleb razowy i, ja, i mówi, że ma straszny wielki brzuch, że, że dostała wzdęć. I ja mówię, słuchaj, chleb razowy może jest zdrowy i ma mniej kalorii niż, niż chleb pszenny, ale chleb razowy jest ciężko strawny. I wszystkie surowe rzeczy są też ciężko strawne. I nad tym trzeba się zastanowić, bo jeżeli, jeżeli ktoś ma właśnie problemy z jelitami, czy to wcale surowizna, sama surowizna nie jest dobra, bo można wprowadzić, musi być umiar, musi być, słuchajcie, wszystko zbilansowane. Jeżeli masz na talerzu ugotowane ziemniaki, masz na talerzu kawałek mięsa, ale ten kawałek mięsa jest jedną ósmą w stosunku do warzyw i masz potem owoce, które spożywasz, to tylko nie w nagminnych ilościach. No spróbujcie jeść same owoce albo same warzywa surowe, surowe. Zobaczycie, jakie będziecie mieć wzdęcia, jakie będziecie mieć. To surowizna nie jest, nie jest wskazana. Tak jak z tą koleżanką, która właśnie zaczęła jeść ten chleb razowy. I ja mówię, słuchaj, ale jeżeli, a i ona w ogóle miała jakieś takie straszne właśnie problemy, że mm, z, Ciężko jej się wszystko trawiło, bardzo długo. I ja mówię, słuchaj, ty właśnie, żeby mieć lekkostrawne jedzenie, to właśnie bułeczka pszenna jest lekkostrawna. Oczywiście można to ograniczyć, ale nie każdy może jeść na przykład ciężkostrawne właśnie pieczywo razowe. Ono jest ciężkie, bardzo ciężkie. Natomiast ja jestem zwolennikiem zup. Ja kocham zupy, ja mogła jeść same zupy. No i teraz jak to? To ja kocham zupy i teraz mam jeść jedzenie na surowo, to wszystko jest zimne. Ja na przykład bardzo źle się czuję, jak ja zjem zimne jedzenie. Ja muszę jeść ciepłe jedzenie. I y, mm, zastanawiałam się, ja, ja, jaką właśnie dro- drogę objąć i powiem Wam, że y, jednak, y, jednak y, y, chyba przychylę się bardziej do do tego kanału Detoks Klucz do Zdrowia, dlatego że tam kobieta w ogóle była chora na raka. Ona dużo przeszła, ona z doświadczenia to mówi. Natomiast w tym, słuchajcie, odmładzanie na surowo, człowiek coś mówi o raku, ale on to po prostu wymyślił. On to wymyślił. I teraz tak, ja w ogóle mam taką zasadę, że wymyślił. Dlaczego wymyślił? Bo mówi bzdury. To, co, co on mówił, to mówi bzdury. Ja sama wiem, bo ja z autopsji znam ten temat. I ja mogę coś, coś na ten temat powiedzieć. Natomiast on naprawdę mówi bzdury. I to już mi, wiecie, taka czerwona lampeczka się zaświeciła. I <clears throat> chciałam coś powiedzieć. Widzicie, miałam to na myśli i wróciłam się do tego tematu i mi uciekło. <laughs> Uciekło, muszę to dogonić. Co ja chciałam wam powiedzieć, no. Ajajajaj, ja się tak zapędziłam, zapędziłam i, i zapomniałam. Mm. Aha, o nowotworach, że właśnie y, ta osoba, y, Detoks Klucz do Zdrowia, ona chorowała na raka piersi. Ona z tego wyszła, co mnie się bardzo na przykład podobało, że ona ma rozum w głowie. Ona jest, słuchajcie, y, bardzo mi się podobało, jak y, właśnie po y, całej chemioterapii zazwyczaj dają albo radioterapię, albo jakieś pastylki, zależy co, ona miała bardzo dużo chemii, miała bardzo ciężko, ciężki przypadek y, i jej kazali brać lekarstwa, po których są bardzo mm, nieprzyjemne skutki uboczne, bardzo poważne skutki uboczne. I ona te, to odmówiła. I to jest, mi się bardzo podoba. Ja też sterydów odmówiłam. Słuchajcie, su, y, słuchajcie własnego organizmu. Y, y, słuchajcie wszystkich lekarzy i wszystkich, ale miejcie swój rozum. I tak samo jak oglądacie te wszystkie mm, jakieś takie nakłaniające do takiego jedzenia, takiego jedzenia, takiego jedzenia. Oczywiście można to słuchać, ja też słucham, ale trzeba mieć swój rozum. Musicie mieć swój rozum, który, który wam powie, czy macie to, czy macie to y, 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 kontynuować, czy w takim stopniu kontynuować, w jakim właśnie y, tam wam proponują, czy jednak zastanowicie się, czy to nie jest może jakiś oszołom, czy to nie jest y, ala jakaś gdzieś sekta, bo bardzo dużo jest takich sekt, takich oszołomów i wiecie, to wszystko trzeba naprawdę przecedzić przez sito. Przecedzić przez sito. Powiedzcie mi, jakie wasze zdanie jest? Czy, y, y, czy odmładzanie na surowo, czy detoks klucz, y, y, klucz do zdrowia? Ja skłaniam się bardziej do wiarygodności, do, do szanowania i subskrybowania tego kanału właśnie Detoks klucz do zdrowia. Dlatego, że, dlatego, że tam otrzymuję rzetelne informacje z autopsji, z doświadczenia. Jeżeli ktoś coś przeżył, to on może coś na ten temat powiedzieć. A jeżeli ktoś wymyśla, że ma raka, wcale tego raka nie ma, no to nie wiem, no to jest w ogóle, w ogóle jeszcze wiecie co, popatrzcie, jak wygląda dana osoba. Jeżeli na przykład ja y, y, coś wam tam mówiłam, że ja robię taką i taką gimnastykę, że to fajne, że ten ja na przykład jem to i to. Patrzcie, jak dana osoba wygląda, jaką ma twarz, jaką ma cerę, jak ona wygląda. I ja y, y, patrząc na ten kanał y, odmładzanie na surowo, to ja tam, ja patrzę na tego człowieka i ja żadnego odmładzania tam nie widzę. Ja się go przestraszyłam. Ja myślałam, że on jest chory na raka i on, słuchajcie, włosy mu wyszły, łysa głowa, brwi mu wyszły, oczy dzikie, yy, nerwowy, yy, szarpiący się przy tym wszystkim. I mnie to od razu wycofało. Dlatego, że ja nawet jak na przykład chcielibyście sobie poprawić urodę, no to co szukacie? Szukacie mm, y, mm, gabinetów urody estetycznej. I teraz są różni, różni lekarze. Popatrzcie na tych lekarzy. Jak on wygląda? Jeżeli spotkacie się z właścicielką i z lekarzem, który wykonuje te, te mm, zabiegi i zobaczycie, jak ona jest, mm, takie ma usta. Jak ja bym wyglądała z takimi ustami? Nienormalne usta, yy, przerysowane poliki, bo zbyt dużo kwasu hialuronowego napompowane w poliki. I czy to, czy do takiego byście poszli specjalisty? Ja nie. Ja bym wyszukała, zobaczyła, jeżeli wygląda w miarę naturalnie i normalnie, wtedy bym zaryzykowała. I tak samo widzisz wszystkimi dietami, z wszystkimi tymi y, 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 osobami, które coś właśnie proponują i tak swoim doświadczeniem, swoim życiem pokazują. Zobaczcie, jak wygląda ten człowiek właśnie, który preferuje, który namawia i który chce, żeby wszyscy, jak najwięcej osób do niego dołączyło, odmładzanie na surowo. Czy on się odmłodził?
On wygląda jak stary dziadek. On, on wygląda z filmiku na filmik coraz gorzej. Czy jego żona wygląda ładnie, świeżo, żywo, szczupło? Popatrzcie na ludzi, którzy coś proponują, jak oni wyglądają. Czy chcielibyście wyglądać tak samo? Ja rozumiem, że na przykład ktoś przeszedł raka i jego może to zniszczyć. Tak. Jednego bardziej, drugiego mniej, ale y, y, na przykład ta detoks klucz do zdrowia jest to kobieta naturalna. Ostatnio oglądałam właśnie jej filmik i ona przytaczała wypowiedzi ludzi. I wiecie co? Aż mi było wstyd za tych ludzi. Aż mi było wstyd za tych ludzi. Jak można komuś napisać, że, y, że ktoś właśnie, mm, mm, no takie sugestie odnośnie jego, jego mm, em, tego, jak on, jak, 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 jak on wygląda, ale nie, że, że wiecie, no jeżeli ktoś przeszedł raka, to naprawdę organizm jest zniszczony. Ja uważam, że ta kobieta wygląda bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Mówiła, że ma chyba pięćdziesiąt parę lat, jeszcze nie ma sześćdziesiąt. Ja uważam, że wygląda bardzo ładnie. Ma ładną cerę, ma y, y, świeżą tą cerę. Y, y, ktoś tam się czepiał jej włosów. No ludzie kochani, no, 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 no przepraszam bardzo, no jeżeli ona by na przykład, y, nie wiem, tak jak tam ten y, y, odmładzanie na surowo mówił, że trzeba jeść surowe, bo będziesz miał piękne włosy, a sam jemu włosy wypadły, no to, no to to jest coś nie tak. Ale ta osoba nic, nic takiego nie mówi. Ona, ona mówi o sobie, ona mówi właśnie o tym, że, że przeszła te choroby i, i, i ja uważam, że no jest wspaniałą w ogóle, przesympatyczną. Ktoś tam jej zarzucał, że mówi tak agresywnie, niegrzecznie. Ja nie uważam, żeby mówiła. To jest jej sposób. Ona po prostu w taki sposób funkcjonuje i w taki sposób się porozumiewa, bo ma taki, a nie inny charakter. Jest osobą, która ma własne zdanie, nie wstydzi się tego zdania powiedzieć, nie boi się tego zdania powiedzieć, jest też bardzo odważna i tyle rzeczy, co ja usłyszałam, jak, bo ona właśnie bardzo tak skrytykowała ten kanał odmładzanie na surowo, ale nie tylko, bo krytykować to jest łatwo, powiedzieć, o jak brzydko wygląda, czy coś, ale ona, ona, słuchajcie, normalnie udowodniła fałsz, jaki on tam rozsiewa. Wręcz udowodniła to, y, y, przytaczając y, sprawdzone informacje. Więc y, y, no, uważam, że kogoś takiego można, można posłuchać. I mm, zawsze spójrzcie właśnie, jak ta osoba wygląda. Ja uważam, że, że Pani Magda wygląda bardzo ładnie, natomiast tam przy tym surowym jedzeniu wygląda właściwie coraz gorzej i, i jak ja oglądałam filmiki wcześniej, to wyglądał lepiej. Ja na przykład oglądałam też taki, takie, tu było całe nagłośnienie, jak kobieta wychowuje swoją dwójkę dzieci, daje im tylko właśnie same owoce. I, i no, wiecie, no każdy niech robi co chce. Ona nie namawia na przykład, ona nie namawia, ona mówi to, co ona robi, więc można popatrzeć, zobaczyć, jak ona wygląda. I ona była na takim chyba, na takiej głodówce, no i po głodówce wyglądała okropnie, no każdy, nawet największy grubas będzie po głodówce wyglądał bardzo źle, ale później to wszystko się odrestaurowało. No to czy ja bym, ja na przykład bym nie zastosowała czegoś takiego, ale ta kobieta nie namawia. Natomiast ten y, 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 właśnie odmładzanie na surowo, wręcz sam tytuł tego kanału, żeby się odmłodzić jedząc na surowo, a tu widać, że wcale się nie odmładza. Więc nie wiem, no powiedzcie mi, jakie jest wasze zdanie, na pewno też oglądacie, znacie te różne kanały, którą drogą byście, byście poszli? Czy drogą właśnie odmładzanie na surowo i zacząć jeść surowe rzeczy, tylko surowe rzeczy, wszystko na surowo, czy czy iść inną drogą, czy posłuchać właśnie tej, tego drugiego kanału, gdzie, gdzie to było wszystko, tak, że tak powiem, zdemaskowane, ujawnione, że, że jednak to jest, człowiek nie ma racji i mówi wielkie bzdury i w ogóle. Ile ludzi, tyle będzie, tyle będzie głosów. No i cóż, no każdy ma wolność, jeden może być za jednym, drugi za drugim. No mnie, mówię wam, mnie zaskoczyło to, że popatrzyłam, ja, bo ja właśnie tak robię, jak ja gdzieś idę, to ja patrzę, jak wygląda dany człowiek, który, który zajmuje się daną dziedziną. Jeżeli on wygląda tak, że można, jest jakby potwierdzenie w tym, co on mówi, no to okej. Tak jak powiedzmy w gabinetach urody estetycznej widzisz kobietę, która wygląda bardzo ładnie, delikatnie, tam powiedzmy ma swoje lata, wygląda dużo młodziej i, i takiej możecie się poddać pod skalpel, pod igłę, pod ten. Ale jeżeli widzicie, że ona jest tymi ustami nabrzmiałymi aż za dużo, takimi, że większe od całej, całej, całej głowy, że w poliki ma nie w tym miejscu wpuszczony kwas, nie, nie tu, tylko tu, to wszystko stoi. Miała jeszcze powiedzmy kości policzkowe wystające, tak jak ja mam dość wystające kości policzkowe, to jej naprodukowała, więc ta twarz robi się jakaś monstrualna i w ogóle straszna.
Więc patrzcie, jak ci ludzie wyglądają i do takich kanałów myślę, że no trzeba by wtedy może rzeczywiście zawierzyć. Ja, ja tak, tak jak Wam mówię, zaczęłam się zastanawiać, mówię, zrobię taki filmik, co Wy mi doradzicie. Swoje spostrzeżenia powiedziałam, że mnie się tutaj w tym jednym nie bardzo właśnie podoba to, że no jednak nie wygląda ta osoba tak, że no ja bym nie zawierzyła, bo wydaje mi się, że patrząc na wcześniejsze filmiki wygląda dużo gorzej, więc tak jakby to wcale nie posłużyło temu odmładzaniu. To jest jedna rzecz. Druga, znalazłam kilka takich właśnie sprzecznych i, i, i takich informacji, które ja z autopsji znam, ja, bo ja przeżyłam różne rzeczy, a tam słyszę, są mówione bzdury, więc też to już mnie tak wyhamowało troszeczkę. I detoks klucz do zdrowia, co uważam, że osoba, która przeszła daną chorobę, przeszła tego raka, mówiła o tym i, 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 i przeszła też, bo ona też właśnie nie wiedziała, też próbowała, najpierw się zachłysnęła tym odmładzanie na surowo, bo była po raku, myślała, że i ja teraz też tak patrzę na to. Ale całe szczęście, że już jedna osoba taka się zjawiła, która może nam coś na ten temat powiedzieć i tylko wiecie, no każdy wierzy temu, komu chce wierzyć. Ja tak wam mówiłam, słuchajcie wszystkich, a decyzję podejmujcie sami. Ale słuchajcie wszystkich, ja lubię wysłuchać właśnie poglądów, informacji innych osób, a oczywiście, że decyzję podejmę sama, bo nikt nie będzie za mnie, za mnie decydował, czy ja będę wierna temu kanałowi, czy tamtemu kanałowi, prawda? I czy ja będę postępować tak, jedząc samą surowiznę, czy ja jednak pójdę po rozum do głowy, posłucham ostrzeżeń i, i zmienię, zmienię jednak to. E, także... Mm, widzicie, no trzeba, trzeba słuchać wszystkich, wysłuchać tego i tego i tego, ale samemu podjąć decyzję. No i oczywiście warto jest też przedyskutować taką, taki temat. Także jeżeli mielibyście coś na ten temat do powiedzenia, czy macie jakieś pozytywy na przykład w stosunku do jednego czy drugiego kanału, to mi powiedzcie, czy, czy macie jakieś negatywy. No to wtedy, wtedy Nieraz jest nawet też tak, że jakiś wam się podoba, ktoś, zawierzycie w to, co on mówi, zaczniecie stosować to, co on mówi, na przykład taką dietę, a później się okazuje, że się z tego wycofujecie. To też mi, też jestem ciekawa takich właśnie opinii, bo wiecie, w danej chwili mnie odpowiada ten kanał, tamten powiedzmy neguje, a Po jakimś czasie może się to, <laughs> przepraszam, po jakimś czasie może się to wszystko zmienić, bo ludzie się zmieniają, ludzie mówią coraz więcej i no różnie to może być. <clears throat> Jeżeli chodzi o dietę samych owoców, to ja raczej bym się nie zdecydowała. Nie mam nic przeciwko tej osobie, co to robi, niech robi jak chce i co chce, jej sprawa. Tam były też takie głosy, że właśnie Detoks klucz do zdrowia ujawnił też takie błędy, że te dzieci źle wyglądają. No ja nie, nie jestem lekarzem, nie będę się na ten temat wypowiadać. Ja jedynie mówię wam co. Ja słuchając kogoś, patrzę, jak on wygląda. Czy ja bym chciała tak wyglądać też jak on, czy jego żona, czy nie, stosując właśnie taką, a nie inną dietę. I, i wtedy można zadecydować. A jeżeli ktoś no, coś preferuje, a ewidentnie widać, że, że, że to mu nie służy, no to jednak to już zastanawia, czy, czy pójść tą drogą, czy nie. I tak, taką mam do Was właśnie tutaj temat dyskusji. Co Wy o tym sądzicie, o tych dietach, diecie surowej, diecie owocowej i czy, czy słuchać właśnie jednych, czy drugich, czy siebie samej najlepiej, oczywiście siebie samej najlepiej, ale jakie zdania są też, też innych ludzi, jestem, jestem ciekawa, czy ktoś może miał jakieś pozytywy z tego jedzenia na surowo, a, a ktoś właśnie przez dłuższy okres czasu miał negatywy. Jest dużo, dużo w internecie rozmaitych metod. No, każdy mówi to, co uważa i to, co stosuje, ale jest też tak, że czasami ktoś mówi coś, czego wcale nie stosuje. Tam też było takie, było, wiecie, takie zdemaskowanie, że, że właśnie mówi, że nie je jajek, okazało się, że jajka je, więc no, no jak tak można zawierzyć? No, ja powiem wam, ja jem wszystko. <laughs> Ja jem wszystko. Ja miałam taki okres, że nie jadłam y, mięsa y, i nie mam za bardzo ochoty na to mięso. Jem je bardzo sporadycznie, jeżeli już naprawdę jakoś mi się tak zachce. Wędlin w ogóle nie jadam, ale tak jak wam zawsze mówiłam, ja nikogo nie namawiam. Ja nikogo nie namawiam do tej witaminy D trzy. Ja, ja nikogo nie namawiam do, do tego, żeby stosował to czy tamto. Ja zawsze mówiłam, co ja zrobiłam. I, i, i to jest właśnie fajne, jak, jak ktoś mówi wam to, co, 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 co sam zastosował, a potem widzicie go przed ekranem i widzicie, jak on wygląda. I wtedy możecie sami podjąć taką decyzję, czy tak, czy nie. No ja się zraziłam troszeczkę. Czytałam dużo właśnie, tam mi ktoś pisał nawet, żeby właśnie zastosować surowe jedzenie, ale dość sceptycznie podchodzę do tego, wiecie, bardzo sceptycznie.
I raczej jestem zwolennikiem jedzenia wszystkiego, wszystkiego, tylko z wielkim ograniczeniem. Bo jeżeli wyeliminujecie na maksa jakiś, to organizm będzie się sam domagał. Bo w organizmie muszą być wszystkie enzymy, wszystkie witaminy i yy, <clears throat> jedynie właśnie widzicie, ta, ta, ta y, y, suplementacja tej witaminy D trzy jest no, według mnie dość y, y, potrzebna, dlatego że y, całe populacje ludzi w krajach y, takich, y, y, którzy żyją w, w tych wielkich, ogromnych miastach, państwach, mają bardzo niskie poziomy witaminy, witaminy D trzy. A co jeszcze taką ciekawostkę Wam powiem właśnie. Było takie, jest do tej pory takie plemię, takie plemię na, na gdzieś daleko w krajach afrykańskich, które nigdy w życiu, nikt z tego plemienia, ple, pokolenie za pokoleniem nie chorował na raka, nie chorował na żadne takie immunologiczne choroby i w ogóle choroby ich się nie mają. I rzeczywiście y, oni jedzą dużo y, surowych rzeczy, ale jedzą również gotowane. Również y, pod, o, na ogniu gotują, również y, pieką. I y, widzicie, to wszystko musi być, y, uważam, zbilansowane. Takie no, modne były te, te wszystkie diety, a to ta kapuściana, taka, no ale ża- żadna jednostronna dieta nie jest chyba dobra. Nie jest dobra. I jeżeli macie jakieś właśnie informacje czy spostrzeżenia na temat y, y, jakichś ciekawych, ciekawych y, kanałów, czy gdzie są ciekawe informacje, y, to chętnie posłucham, bo ja, y, tak jak Wam powiedziałam, lubię słuchać y, wszystkich, a decyzję podejmuję sama. I takim y, zdaniem zakończymy naszą dzisiejszą pogadankę. Y, I y, powiedzcie mi, jakie waszym, waszym zdaniem y, powinnam i pójść drogą, czy skłonić się ku surowemu, czy skłonić się ku takiej jakiejś innej wiedzy, bardziej właśnie udokumentowanej i sprawdzonej i popartej badaniami. Tyle byłoby. Żegnam Was, pozdrawiam serdecznie, buziaczki, tysiąc buziaczków, dziękuję za łapeczki, za te kciuczki do góry, dziękuję za subskrypcję. Buziaczków miliony, tysiące dla Was i Jeszcze otucha dla wszystkich pań, które y, mają właśnie jakieś problemy. Y, słuchajcie y, wszystkich dookoła, y, oglądajcie, ale y, żywcie się tak, żeby to było dla waszego organizmu, dla waszego y, całego ustroju y, najlepsze. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.